W roku 1956 Europa płonęła. Trzecia Rzesza, która jeszcze kilka lat wcześniej z impetem podbijała kontynent, stała na krawędzi zagłady. Na wschodzie Armia Czerwona zbliżała się do Berlina jak burza, a na zachodzie alianci przekraczali Ren, otaczając niemieckie miasta niczym drapieżne ptaki. W tym chaosie, w sercu zniszczonego kraju, cywile uciekali w panice, a żołnierze Wehrmachtu, zamknięci w okopach, walczyli już nie o zwycięstwo, lecz o przetrwanie. W kwietniu 1945 roku, w mrocznym bunkrze Berlina, Adolf Hitler skrył się przed widmem nieuchronnej porażki. Otoczony przez ściany, które niegdyś były symbolem jego potęgi, teraz stawały się grobowcem jego marzeń. Jego serce z kamienia zaczynało pękać, a wiara w zwycięstwo ulatywała jak dym z płonących miast. Czuł, jak jego imperium zamienia się w pył, ale nie potrafił znieść myśli o kapitulacji. Kiedy nadeszła majowa burza, Armia Czerwona zdobyła Berlin. Czerwony sztandar powiewał na murach Reichstagu, symbolizując nie tylko koniec, ale i nowe narodziny. W miastach, które kiedyś tętniły życiem, rozbrzmiewał lament zniszczenia, a w powietrzu unosił się zapach dymu i żalu. Serce Rzeszy, które biło tak mocno, teraz biło ostatni raz. 7 maja 1945 roku w Reims podpisano akt bezwarunkowej kapitulacji. Dzień później w Berlinie dokument został zatwierdzony, stawiając kropkę nad i w historii Europy. Po 6 latach krwawej wojny kontynent odetchnął z ulgą, ale nie bez wspomnienia krwi, która została przelana. Upadek III Rzeszy to nie tylko koniec jednej dyktatury. To memento dla przyszłych pokoleń. To ostrzeżenie, jak daleko może prowadzić fanatyzm, nienawiść i wojna. Wśród ruin i wspomnień, które wciąż brzęczały w uszach ocalałych, zrodziła się nadzieja, że takie demony nigdy więcej nie wyjdą na światło dzienne.